Cześć moi piwomaniacy, z okazji tego, że zbliża się październik, a październik to wiadomo jest Oktoberfest, więc będziemy degustować dwa piwa. Jedno to jest klasyczny Paulaner, y, piwo y, Oktoberbier i drugi to jest Pinta Okrasa. Y, już na pierwszy rzut oka widać, że ta barwa piwa przez butelkę będzie inna, tu jest ciemniejsza. Oba te piwa piłem, ale teraz będę chciał je porównać jeden obok drugiego. Co my mamy w Paulanerze? To mamy tak, woda, słód jęczmienny i chmiel. Tu nic więcej nie ma. Natomiast w piwie Pinty i Okrasy jest bardzo, ale to bardzo duża, długa lista składników i już Wam będę o niej opowiadać, co ewidentnie będzie skutkować innym piwem. To będzie zupełnie inne, mimo tego, że to jest tu i tu jest Oktoberfest Beer, to są zupełnie dwa inne piwa. Co my tu mamy? Słód jęczmienny, pilzneński, monachijski typ dwa, karam wiedeński, melanoidowy, karapils, pretzel z makiem i to jest cała lista składu. I mamy chmiele Hallertauer, Mitterfrüh, lubelski na zimno, do tanku brak, drożdże Safe Lager W trzydzieści cztery siedemdziesiąt. Więc już sam skład będzie nam, e, jak, będzie nam mówić, że będzie inaczej. Otwórzmy najpierw Paulanera. One już tak takie nabrały troszkę temperatury około piętnastu stopni, więc są idealne do degustacji. Mocno, mocno słodowo. Nawet bym powiedział tak trochę słodko, ale na razie czy, czuję takie może delikatnie pszenne klimaty. I czysto, ładnie, bardzo dobrze. Barwa wygląda tak. Jasna, przejrzysta. No i pachnie też czysto, ładnie. Teraz otworzę drugie piwo Pinty i Okrasy i porównamy. Tu już bardziej chlebowo. Słody są wyczuwane. Takie delikatne nuty karmelowe, jak to znawcy mówią, melanoidowe też troszkę. No jest inaczej. Taki troszeczkę słodki, mm, kwiatowy aromat pochodzący najprawdopodobniej z chmieli. I tu mamy barwa jest zdecydowanie ciemniejsza. Widzicie? Widzicie. Jest ciemniejsza. Piana się trochę lepiej utrzymuje, a może i nie. Tu bardziej takie złożone aromaty. Wyczuwam trochę taki aromat trochę takiego gose, czyli taki troszkę słone. Takie coś, co jest innym e, aromatem w Oktober Beer. No, chlebowo, chlebowo, chlebowo. Tutaj tak delikatnie, bardzo słodowo, bardziej taki, mm, tu bardziej pszenny chleb, a tutaj taki bardziej przypieczony chleb e, pszenny. Dwa różne, próbujemy zatem Paulanera.
Lekko goryczkowy. Oj, nie teraz, mamuśka. Lekko, lekko goryczkowy, ale taki słodki. Słodycz zostaje na języku, ale już zniknęła po kilku sekundach. Przede wszystkim to jest czyste piwo, czyste, takie goryczkowe piwo, więc jest dobrze. Czekajcie, moment. Dobra. Więc to jest takie bardziej klasyczne. Spróbujmy zatem wyrobu z preclem makowym Pinty. Ja go piłem, nie publikowałem recenzji, ponieważ mi te piwo za bardzo nie chciało za pierwszym razem wejść. Zobaczymy, co będzie teraz. Taka mocno uderzająca, pełna nuta chlebowa. Troszkę ściskające na języku takie odczucie goryczki. Być może to ten precel. Mało przyjemne w porównaniu z tym. Słodkie, ale nie... Dobra, delikatnie słodowe jest, ale mm, ta goryczka, te takie mm, ściskanie na języku jest odczuwane. Mm, troszkę takie chlebowe, takie przypieczone. E, bardziej, no taki podchodzący kolor pod bursztyn. W takim drugim przetoczeniu przez język czuję się troszkę takie słone e, klimaty. Troszkę e, mnie to mdli, ale to szybko znika. No zapewne to są też te składniki precla, które wpłynęły na to piwo. Mm, niestety, no, dla mnie Pinta, e, October Beer z tym precem i z tą e, jakby różnorodnością tych różnych e, słodów w składzie, no nie średnio mi wchodzą. Drugi raz te piwo przemęczy. Natomiast ten Paulaner jest bardziej takim klasycznym właśnie e, October Beer e, piwem. Zresztą właściwie od jakiegoś czasu, z tego co pamiętam, na Oktoberfest e, serwuje się jasne piwa i bardziej właściwie Pinta jest takim marcowym piwem niż e, ten Paulaner, ale troszkę się zmieniło jakby od jakiegoś czasu, że właśnie tu lecą takie jasne, bardziej czyste piwa na Oktoberfest Beer.
To jest bardziej cywilne, bardziej dla ludzi. No i tyle, słuchajcie. I wydaje się, dwa piwa, tu i tu Oktober. Składniki od razu zdradzają, że będzie inaczej i faktycznie jest. No, tak jak mówiłem, te piwo dla spróbowania, dla birgików jak najbardziej. Niektórzy cywile nie będą za tym piwem przepadać, bym powiedział, że im nie zasmakuje. Natomiast Paulaner jak najbardziej, te piwo cywilom polecam. Natomiast birgikom polecam oba dla spróbowania, dla wyrobienia swojej opinii, swojego zdania na temat piwa. A tymczasem żegnam Was i do usłyszenia w kolejnym odcinku naszych degustacji. Trzymajcie się, piwomaniacy, hej!